Tutaj wizja historii, która jakby polega na takim przekonaniu, że wszystko, co się stało, musiało się stać. To oczywiście dotyczy głównie historii II wojny światowej, ale nie tylko. Że Polska musiała iść na mękę w tej II wojnie jak Chrystus. Nie mogła na przykład puścić Hitlera najpierw na Francję, nie musiała głupio wyskakiwać, chociaż wiedziała, że Francja nam nie pomoże, ale myśmy musieli głupio wyskakiwać, że jakby postraszyć Hitlera, żeby nie atakował Francji, bo jak nie, to Polska, bo jak to zrobi, Polska spełni swoje sojusznicze zobowiązania. Styczeń 1939 roku Beck go tak postraszył, bardzo skutecznie, bo Hitler z tego wyciągnął wnioski. Jeżeli się mówi, że nie, nie wolno tak, bo to tak jakbyśmy się zastanawiali, no czy Chrystus mógł, prawda, się tam jakoś z tymi faryzeuszami dogadać, z Piłatem i rozmawiać inaczej, prawda, to wtedy by uniknął, jak nie uniknął, to znaczy, że głupi. Musiało się stać. Otóż dla mnie podstawowym sporem jest to, że to się nie musiało stać. Stało się dlatego, żeśmy popełnili pewne błędy. Wrzesień 1939 roku był błędem, właściwie wcześniej, prawda, wcześniejsza polityka, która do niego doprowadziła, był błędem. Akcja Burza była błędem, sposób zareagowania na Katyń, o czym ja piszę, a nie pisze Zychowicz, a ja będę pisał i dopiero się zacznie draka, był błędem i tak dalej. Żeśmy tych błędów trochę popełnili. Dlaczego? Bo jak się żyje, już przepraszam, nie chcę wchodzić w współczesną politykę, ale jak żyjemy w tym micie, to prowadzi do takich, to może tytułem przykładu, prawda, że rozmawiam z naprawdę ludźmi ważnymi, decydującymi o politycznej działalności partii opozycyjnej, od której ja oczekuję, że jak jest opozycyjna, to ma wygrać i zrealizować te wartości. I ja ich pytam, dlaczego wy dostajecie w szósty raz czy siódmy raz w tyłek, a on mi mówi, bo media są przeciwko nam. On tak mówi, bo media, no to tak jakby bokser powiedział, dlaczego dostałeś po ryju, no bo przeciwnik był taki duży, prawda, i silny.
Przepraszam, już nie mówi.
Czego wypadłem, dlaczego wypadłeś, dlaczego kierowca wypadł z zakrętu, bo zakręt był za ostry. Chodzi mi o to, że jeżeli się wprowadzamy w taki stan determinizmu historycznego, że pewne rzeczy musieliśmy zrobić, bo takie są powinności, bo tak jest prawo i przyzwoicie, to ja chcę przypomnieć też część naszej historii, którą tworzy Roman Dmowski, który powiadał, że nie ma w historii i w stosunkach międzynarodowych słuszności i braku słuszności. Jest wyłącznie siła i brak siły. I no tutaj jest temat do rozmowy, kiedy Polakom się udawało stworzyć siłę skutecznie, a kiedy im się nie udawało.
Dziękuję, panie profesorze.
<clears throat> Tak, to ja z tych bardzo wielu wątków, które zostały <laughs> poruszone, to ja bym sobie wybrał tylko dwa generalnie. Od razu zaczynając od tego, że pozostańmy w rodzinie rzeczywiście, to znaczy zostawmy już tą Michnikowszczyznę gdzieś tam za Nowym Światem, krakowskim Przedmieściem i jeszcze dalej może jakieś przestworza, bo mnie najbardziej w gruncie rzeczy interesują tutaj dwie poruszone przez panów sprawy. Pierwsza to Chyba rzeczywiście tak było w historii i jest pewnie i dzisiaj, że strony właśnie te nasze, to znaczy wewnątrz polskie i w jakiejś mierze no, czujące po polsku, ustawiały się bardzo często w ten sposób, by drugą stronę postawić do jakiegoś kąta i nadać im narrację, której oni w zasadzie nigdy nie byli nosicielami. I to jest pewna polska tradycja. To jest ciekawe zresztą, wydaje mi się. Na przykład już nie chcę wracać do XIX wieku i do tego, co toczyło się między szkołami krakowską i warszawską, ale na przykład takim sporem wewnątrz polskim ewidentnym w okresie II Rzeczpospolitej był spór między tak zwaną koncepcją piastowską i koncepcją jagiellońską. I rzekomo jedni mieli być zwolennikami bardzo wyraźnego, czyli narodowi demokraci, bardzo wyraźnego takiego parcia w kierunku właśnie uhonorowania Piastów w imię walki z Niemczyzną, a Piłsudski miał być kolejnym wcieleniem Jagiellonów, który tam. Okazuje się przy badaniu i rzeczywistym spojrzeniu na narodowców i na Piłsudczyków, to akurat tak się składa, że jedni i drudzy byli Jagiellonami, tylko każdy ich widział i rozumiał inaczej. To znaczy Piłsudczycy uznawali, że należy uhonorować niejako rozwój XIX-wieczny nowoczesnych narodów i sięgnąć do tego rządu narodowego 1863 roku i dalej wzmacniać narodowe separatyzmy ukraińskie, białorusińskie, litewskie, uznając, że aczkolwiek oni nie są jeszcze de facto żadnymi narodami, bo dopiero wykluli z siebie elity, a jeszcze te masy nie do końca wiedzą, w którą stronę mają pójść, to trzeba w zasadzie wzmocnić ten kierunek w imię federalizmu. A Dmowski i narodowi demokraci w gruncie rzeczy uznawali, że właśnie odwrotnie, trzeba iść dalej w kierunku jagiellońskiej Polski, czyli tego, co było nosicielem polonizacji Wielkiego Księstwa Litewskiego, gdzie to korona ze swoją zdobyczą prawa, zdobyczą cywilizacyjną, nie na drodze walenia po głowach, tylko na drodze właśnie tej oferty cywilizacyjnej spowodowała, że tamtejsza grupa rusińsko-ruska de facto stała się Polską i czy rody, które na tym zyskały, zresztą stając się później w XVIII wieku głównymi rodami polskimi opanowującymi wszystkie urzędy na terenie zarówno Korony, czy to Wielkiego Księstwa Litewskiego. Podaję to jako pewien Przykład takich sporów, które de facto i dzisiaj też funkcjonują, ponieważ za nimi w gruncie rzeczy, jak rozumiem, kryje się jednak współczesność. To znaczy my się ubieramy w te kostiumy, czy raczej ubieramy dyskutantów w te kostiumy historyczne, które sobie uznamy, że są nam wygodne, po to, żeby załatwić jakiś jednak problem współczesny. I ja myślę, że ta dyskusja, która się toczy wokół książki, szczególnie tej drugiej Zychowicza, to jest w gruncie rzeczy w jakiejś mierze dyskusja dotycząca naszego dzisiejszego miejsca, III Rzeczpospolitej i naszego pokolenia żyjącego tu i teraz w przestrzeni europejskiej. To znaczy, że my mamy w gruncie rzeczy szansę i ambicje <clears throat> na to, żeby być ważnym podmiotem politycznym i tu nasza strona, podejrzewam, że będzie i zwolennicy Zychowicza, i przeciwnicy mówili, że tak. I teraz zabawa polega na tym, żeby dobrać właściwe narzędzia i instrumenty. I teraz na przykład, czy polityka Lecha Kaczyńskiego jako prezydenta Polski, która miała ambicje, żeby iść w kierunku dawnej polityki federacyjnej Piłsudskiego, czy jeszcze dawniejszej polityki księcia Adama Jerzego Czartoryskiego, czyli budowania wielkiego, wielkiego kondominium Europy Środkowo-Wschodniej od Szwecji, państw bałtyckich po Gruzję. Czy to jest wariactwo, czy to jest projekt polityczny realny? Ja rozumiem, że w gruncie rzeczy ten przypadek dyskusji Zychowicza nie jest do końca w związku z tym tylko i wyłącznie opowieścią o przeszłości, tylko w gruncie rzeczy opowieścią o tym, jak mamy dzisiaj jako naród polski się przysposobić do warunków, w których funkcjonujemy, gdzie wiadomo, że z jednej strony Rosja będzie i taki jest układ nie od dziś starać się odzyskać stracone wpływy w Europie Środkowej. Notabene nie wiemy na przykład, co do końca w Reykjaviku sobie Amerykanie z Rosjanami opowiedzieli. Nie wiemy do końca, czy w ogóle Rosja musi, że tak powiem, pytać się kogokolwiek o zdanie, wchodząc w następne ewentualne etapy zajmowania gospodarczego tego regionu Europy, ponieważ no, do końca tajnych układów amerykańsko-rosyjskich 88 i 9 roku nie znamy, a prawdopodobnie takowe były, można się przynajmniej domyślać. Więc ten realizm niejako, który jest takim hasłem wywoławczym wokół książek Zychowicza, to ja rozumiem, że jest w gruncie rzeczy takim krzykiem dzisiejszego pokolenia po naszej stronie o to, żebyśmy nie robili błędów z przeszłości, ponieważ w gruncie rzeczy no, trzeba spojrzeć na dzisiejszy stan Polski realistycznie. No i być może jest to jakaś myśl, natomiast wkładanie tego w te konteksty historyczne, no jednak W jakiejś mierze prowokuje do tego, żeby również i językiem historycznym no, bardzo ostro polemizować. To znaczy w przypadku książki zarówno pierwszej, jak i drugiej pana Zychowicza, tylko jest nieobecny, w związku z tym trochę głupio dyskutować z nieobecną osobą. Moim zdaniem problemem było w dużej mierze to, iż on w pierwszej książce zapomniał o swojej jakby własnej tezie. To znaczy mówię o pakcie Ribbentrop-Mołotow i czy polityka Becka tak była możliwa inna, która by spowodowała, czyli pójście w sojuszu z Niemcami i spowodowałaby to odwrócenie dziejów II wojny światowej. Otóż ja w tej książce nie mogłem znaleźć odpowiedzi na bardzo narzucające się pytanie, które dzisiaj właśnie nam też jest bardzo potrzebne, mianowicie, że skoro zgadzamy się po naszej stronie, że historia uczy, to w takim razie dlaczego autor, analizując politykę Becka i jego decyzje, nie zanalizował polityki niemieckiej? To znaczy nie zauważył, że Hitler nie jest człowiekiem, który znajduje się z kosmosu i jest tylko i wyłącznie wariatem, bo to jest łatwe oczywiście do opisania, tylko jest też umocowany i umoczony na dobre i na złe w politykę niemiecką, czyli w różnego rodzaju warianty i schematy, które są też dla niego punktem odniesienia. Tak samo jak punktem odniesienia przy podejmowaniu decyzji przez Becka jest polska historia. I krótko rzecz mówiąc, Beck, podobnie jak i Hitler, jeden i drugi, a nie tylko jeden z nich, wiedzieli o Mitteleuropie, to znaczy wiedzieli o pokoju brzeskim. Wiedzieli, po prostu. Pan Zychowicz nie wiedział i czytelnicy nie wiedzą. Natomiast i Beck, i Hitler wiedzieli. Nie można udawać, że nie ma jakiejś konkretnej historii, czyli układu niemieckiego zwycięstwa w Europie Środkowo-Wschodniej, które staje się, ten układ staje się punktem odniesienia do tworzenia następnych pozytywnych z punktu widzenia niemieckiego efektów działań swojej polityki. I tak samo oczywiście dzisiaj, jeżeli chcemy być rzeczywiście realistami, uczyć się zarówno od Dmowskiego, od Piłsudskiego, to bez wątpienia nie ma sensu powtarzać ich błędów, to znaczy wkładania ich w te wzajemnie, że tak powiem, osłabiające rozumienie rzeczywistości marginesy, bo to oni sobie prowadzili te walki. Natomiast warto i można to zrozumieć, można to oczywiście przyjąć do wiadomości, że taka jest Konsekwencja prowadzenia dyskusji, tak samo jak my dzisiaj to czynimy, to co Piotr powiedział panu Rafałowi, natomiast, że warto ich zobaczyć obnażonymi z tego kąta sztucznego, w które zostali wprowadzeni i zastanowić się w związku z tym, czy rzeczywiście nie stają się dla nas mądrymi nauczycielami i wtedy by się okazało, że właśnie i romantycy, i pozytywiści mają nam coś do powiedzenia i rozumienie tradycji jagiellońskiej Dmowskiego i rozumienie tradycji jagiellońskiej Piłsudskiego ma coś nam do powiedzenia pozytywnego i tylko właśnie to błędne interpretowanie będące śladem jakiegoś mitologicznego widzenia przeciwnika ówczesnego nie pozwala nam na wyciągnięcie właściwych wniosków. Podobnie jak z ostatniej, już przeze mnie tylko ostatniej wypowiadanej tutaj myśli, mianowicie ile bogactwa było w tej wielkiej dyskusji polskiej II Rzeczpospolitej, którą widzimy w Konstytucji Marcowej i w Konstytucji Kwietniowej jako pewnym finalnym efekcie tej dyskusji, to znaczy rola państwa i rola narodu. Prawda? To nie jest do końca temat zamknięty i historyczny, tylko to jest również temat na dziś. Ja go sobie przekładam i próbuję czasem o tym mówić w kontekście z jednej strony <clears throat> doktryny pomocniczości, czyli nauki społecznej Kościoła, która sytuuje w tradycji i we współczesności państwo jako bardzo ważny zestaw instytucji, ale nie dławiący naród, tylko mu służący. A co to znaczy? To znaczy w praktyce samorządność. Samorządność narodu jako w gruncie rzeczy stałe uobywatelnianie się kolejnych pokoleń, czyli to, co obóz narodowy robi od czasów Ligi Polskiej i Ligi Narodowej. Jakby zobaczyć Dmowskiego i Piłsudskiego, którzy opowiadają o państwie i narodzie, to by się okazało, że jeden o drugim ma zupełnie koślawe zdanie z perspektywy tych dwóch bardzo ważnych pojęć. Jeżeli dzisiaj z kolei się zabierzemy za ich analizowanie i recepcję na dzień dzisiejszy, to się okazuje, że właśnie można wyciągnąć bardzo ciekawe wnioski dotyczące z jednej strony państwa rozumianego jako podmiot, który służy, a nie jest ciemiężycielem, i narodu, który jest podmiotem i który wygrywa z państwem na każdym kroku, bo zasada pomocniczości jest najistotniejszą, a nie jakakolwiek inna. Oczywiście ja też dokonuję tutaj pewnego manewru interpretacyjnego, bo widać z tego oczywiście, że jestem narodowcem, a nie Piłsudczykiem, co jest oczywiste z tego, co ja opowiadam.